Hej, hej, hej przyjacielu, jak informowałem kilka dni temu, rozpoczynają się kwalifikacje do Majora, tak mówiłem wtedy. Na chwilę obecną możemy powiedzieć, że te kwalifikacje trwają już w najlepsze i mamy już wyniki R M R Europe A i możemy zobaczyć drużyny, które właśnie dostały się do ów Majora. Możemy zobaczyć, że są to ci szczęściarze slash utalentowani zawodnicy. Jeżeli chodzi o Decider Bracket, możemy tutaj zobaczyć, że Fnatic wyszło z tego zwycięsko, z tego co tutaj mogę zobaczyć, a nie, przepraszam, to jeszcze to nie jest wyłonione, więc będziemy, będziemy patrzyli na te mecze i tutaj możemy zobaczyć, że są takie drużyny. Mam wrażenie, że poniekąd faworytem tego może być Fnatic, chociaż zobaczymy, kto jeszcze z R M R B się tutaj właśnie dostanie. I właśnie, skoro już temat R M R B wleciał na tapet, drogi widzu, jeżeli masz wolny czas, a nawet jeżeli go nie masz, to sobie zorganizuj, bo trzeba kibicować E N C E. Tutaj jest po prostu powołanie, tutaj myślę, że trzeba zrobić pospolite ruszenie i wszyscy musimy kibicować E N C E. Niestety przeprawa nie jest prosta, dlatego, bo na samym początku no, dostaliśmy dość mocno, trzynaście zero. No nie ukrywajmy, nie jest to szczyt naszych ambicji, naszych marzeń, wręcz nie jest to wynik, którego byśmy oczekiwali. Aczkolwiek spełniły się gdzieś tam moje nie tyle co przepowiednie, co gdzieś tam moje mówienie jeszcze po świeżo po Katowicach, jak przyjechałem, że no umówmy się, nawet to E N C w finale, no po prostu Team Spirit nie dałoby im szans. W związku z czym należy sobie powiedzieć o tym, że tutaj faktycznie jest mocna dominacja Teamu Spirit, no i wielkie, wielkie unlucky, że akurat to właśnie E N C musiało się z nim mierzyć jako pierwsi. Dostali trzynaście zero, miejmy tylko nadzieję, że psycha w jakiś sposób nie siądzie i mamy dowody, by tak sądzić, bo E N C już w drugim swoim pojedynku z Guild i wyszło zwycięsko trzynaście do sześciu, więc warto sobie o tym powiedzieć, że na chwilę obecną bilans jeden do jednego. Należy powiedzieć również, że kolejne mecze będą grane już za niedługo, więc trzeba po prostu to śledzić, trzeba to monitorować i trzeba te mecze po prostu oglądać jako tako, bo naprawdę E N C potrzebuje takiego to właśnie dopingu. Jeszcze nie wiem, jak to się tutaj wszystko rozstrzygnie, bo jeszcze niektóre mecze są rozgrywane, więc warto sobie o tym po prostu powiedzieć, że na chwilę obecną kibicujemy i trzymamy kciuki za Polaków. Szczerze liczę, że im się naprawdę uda, bo jednak z perspektywy czysto po prostu dla mnie też, myślę, że też dla was, fajnie jest oglądanie polskiej drużyny, wspieranie polskiej drużyny na międzynarodowym, światowym, jednym z najważniejszych eventów w ciągu roku, jeżeli chodzi o e-sport. I myślę, że to już jest wartością samą w sobie. Ale dodatkowo mam wrażenie, że właśnie taki występ takowego E N C może się przyczynić również do dużo większego zainteresowania tym majorem, w szczególności u Polaków, w związku z czym też tutaj liczę, że jednak niektóre ruchy inwestycyjne i tak dalej, i tak dalej, gdzieś po prostu zostaną w ten sposób ułatwione. Jeżeli chodzi o kolejne R M R, na nie jeszcze czekamy. Jeżeli chodzi o American oraz jeżeli chodzi o Asia Pacific, one jeszcze czekają tutaj w kolejności. Możemy zobaczyć, że Asia Pacific startuje sobie dwudziestego szóstego lutego, więc to jest kwestia tak naprawdę parę dni. Będę was oczywiście o tym informował. Na chwilę obecną pozwolę sobie powtórzyć, trzeba tym E N C kibicować, bo kurde, po prostu oni tam wyjść muszą. Musimy mieć polską drużynę, no jednak nie oszukujmy się, pokazali w Katowicach, że mogą grać na arenach światowych, że mogą grać na najwyższym poziomie, więc niech kurde zagrają. I tego, i sobie, i tobie oczywiście, i to, i sobie, i sobie, i tobie oczywiście życzę, dobrze powiedziałem. Także należy sobie powiedzieć, że sytuacja wygląda w taki, a nie inny sposób. Trzymam te kciuki, żeby to wszystko się potoczyło w dobrym kierunku i nie pozostaje nic innego, jak wyczekiwać oraz kibicować.